Szczepienia i Czipy oraz teorie spiskowe o tym, co los przyniesie, a co zabierze. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi. Zacznijmy od końca. Wszelkie straszenia tym, że Rosja napadnie na Polskę i inne pseudoreligijne proroctwa i przepowiednie stanowią ludzie, którzy nie potrafią obiektywnie patrzeć na świat i podsycają ogień tego, że musi się coś wydarzyć i stać, tak jak w bajkach Tysiąca i Jednej Nocy. Moje przekazy należą do mnie i nie jestem żadnym prorokiem hałabałą, tylko sobą i to, co wykonuję, nie jest i nie ma na celu wzbudzania samego zaufania do mych wizji i przekazów z tarota, tylko na celu zadośćuczynienie ciekawości odbiorców. Każda wizja, jaka by nie była, cechuje się dystansem. No prawie każda, bo są i takie, które, które faktycznie yy, podczepiają własne emocje. Cieszą mnie ludzie, którzy widzą we mnie zwykłego, szarego Kowalskiego, normalnego człowieka. Ciekawość to nie tyle pierwszy stopień do piekła, co do poznania. A poznanie i doświadczenie pewnych zdarzeń stanowi naturalną cechę ludzką. Gorzej jest, gdy, jak zaznaczyłem, nie mamy dystansu w sensie polityki, religii czy innych sferach żyć. Zajmuję się tym wszystkim od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. A jest to czas, którego nie spędziłem łowiąc rybki, czy wróżąc cyrkownym, cyrkowym klaunom. Przekazy są prawdziwe i autentyczne i mają to do siebie od wizji innych, że w moim przypadku ofiarują dystans. Granicę, która może nie zostać przekroczona, bo nie musi się wypełnić, choć z natury wiem, że się wypełnia. Co do, co do pytania jednej z osób z komentarzy w odniesieniu do chipów i szczepionek.
To spokojnie, bez teoretyzowania i przesadzania. <clears throat> Ja wykonałem tą krótką, <clears throat> krótką wizję w związku, jak to będzie wyglądało, czy, czy, czy będą te szczepienia, czy, czy będą te czipowania. I tak to wygląda. Ujrzałem dzieci, osoby młode. Jeśli zostaną wprowadzone szczepionki, to nie będą tworzyły z ludzi robotów i transformersów, tylko będą naprawiały zdrowie. Czipowanie to jeszcze nie ten czas. Zwierząt co najwyżej, ale nie ludzi. Wejdą w życie szczepienia i będą szybko przywracały zdrowie osobom chorym. Ogólnie poprawi się jakość świadczonych usług zdrowotnych, co może wydawać się szaleństwem lub czymś nieprawdziwym. Widząc obecny stan polskich szpitali czy samego leczenia w dwa tysiące dwudziestym roku. Szczepionka, z tego co ujrzałem, jest w fazie testów i to też widać było dokładnie, yy, i przynosiła będzie swoje efekty pozytywne. W stosunku do wirusa yy, to znajdą się przeciwciała czy komórki bakteriologiczne, które potrzebowały będą czasu, by usunąć wirusa z organizmu chorego i wzmocnić <coughs> system odpornościowy. Dodatkowym elementem, co ujrzałem, to będzie to, że też będą uodparniały właśnie na powszechną grypę i przeziębienia. Powinni do końca tego roku mieć już inną właśnie gotową szczepionkę i cały czas o niej mówię. To jest ta, która jeszcze nie weszła do produkcji. <coughs> Ta szczepionka będzie <clears throat> wprowadzana stopniowo. Dalej, Chipy i statki kosmiczne tkwiące w ludzkich głowach o Star Trekach i humanoidach będą żyły w ludzkich głowach, niosąc zamęt i pogłębianie chorób psychicznych i błędnego rozeznania w tych sprawach i w tychże kwestiach. Wierzcie w to, w co chcecie wierzyć, bo to są wasze życia. Idąc dalej odnośnie tej wizji, nie przerywając, wprowadzona zostanie właśnie ta szczepionka, która będzie niosła zdrowie po, wczes- po wcześniejszej fazie testów, jakie będą pozytywne. Wprowadzenie jej i ogłoszenie sukcesu dopiero ma nastąpić za jakiś czas. <clears throat> Może to być krótki czas od teraz, czyli końcówki września dwa tysiące dwudziestego. Myślę, taki przełom z tego co widziałem, to jest przełom października, listopada tego roku. Zwiększenie ich wprowadzania powinno mniej więcej, sugerując się czasem w tarocie, mieć miejsce w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego lub po okresie lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Dla chcącego nic trudnego. I tutaj y, karty Tarota na szczepienia i owe chipy. Y, tu wymienię, jakie, jakie mi wyszły. To jest umiarkowanie, inaczej równowaga, głupiec i gwiazda. Dwa arkana, umiarkowanie i gwiazda, to jedne z lepszych, jak nie najlepszych yy, w całej talii arkan wielkich Tarota. W odniesieniu do polepszenia zdrowia, powrotów do zdrowia, samego zdrowia, dobrego zdrowia i eliminowania wirusa, który jest strasznie upierdliwy w mediach i ogólnie. Tak więc mam nadzieję, że tu w tym temacie pewna ciekawość po drugiej stronie została zaspokojona. Więcej nie zamierzam się w to wgłębiać. Jak zaznaczyłem, dużo jest osób, które w głowach mają Star Treka. Nie potrafią ob- obiektywnie analizować, patrzeć na rzeczywistość i z nudów, by podsycać lęk i strach, straszą o tym, co nie nadejdzie. Nie będzie ataku ze strony Rosji. Yy, nie będziemy na siłę chipowani, na pewno nie teraz. Jeśli już, to miałoby to, to nastąpić, podejrzewam, po roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, <coughs> dwudziestym piątym. Na razie to wszystko jest w fazie testów, testowania. Tak więc dziękuję za uwagę. Mamy dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego.